Przepraszam, przepraszam bardzo.
Nazywam się Michał Jaskulski. Jestem studentem Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej imienia Leona Schillera w Łodzi. Studiuję na Wydziale Operatorskim i Realizacji Telewizyjnej, choć strój na to nie wskazuje. Ucząc się tutaj o świetle, barwie, technice i technologii przenoszenia obrazu, o tym wszystkim, co pozwala na przejmujące opowiadanie historii, każdy z nas równocześnie stara się jakoś zarobić na życie. W moim przypadku jest to praca dla firmy Profesjonalne Wideofilmowanie zajmującej się profesjonalnym wideofilmowaniem ślubów i wesel. Warto zwrócić szczególną uwagę na język, jakim posługuje się profesjonalne wideofilmowanie. Język ten poznaje się w czasie trzymiesięcznego kursu na profesjonalnego wideokamerzystę. Postarajmy się jednak zanalizować ten język w skrócie. Do przygotowania profesjonalnego wideokamerzysty jest nam potrzebny garnitur, by godnie reprezentować firmę, cztery razy statyw aluminiowy rozkładany trzymetrowy, cztery razy reflektor żarowy pięćset watowy, używany zarówno w czasie wesela, jak i w czasie ślubu, profesjonalnie tak zwane kolorki, służące nam po pierwszym tańcu na weselu, Subtelne wypełnienie w postaci stupięćdziesięciowatowej lampki na kamerę, do której dodajemy dwa filterki. Jeden do światła dziennego i drugi do światła, jak jest ciemno. Podstawową trudnością profesjonalnego wideofilmowania dla profesjonalnego wideokamerzysty jest montaż, który profesjonalnie odbywa się w kamerze. Dlatego też kamera taka powinna posiadać takie funkcje jak strobo, tracer, start, wipe i mix. Zamówienia na filmy w firmie Profesjonalne Wideofilmowanie podzielone jest na kilka części. Na błogosławieństwo w domu panny młodej, w domu pana młodego, ślub kościelny lub cywilny, wesele z podziałem na godziny przed północą i po północy. W zależności od tego, które z tych części wybierze klient, zmienia się cena usługi. Dzięki jednak takim funkcjom jak Tracer, Mix, Strobo i Data Time i oczywiście zręczności profesjonalnego wideokamerzysty, montaż zawsze jest gratis. Praca profesjonalnego wideokamerzysty rozpoczyna się na godzinę przed pierwszym błogosławieństwem. Wgrywa on wtedy na kasetę cztery minuty trzydzieści sekund zera, gdzie później zostanie wgrana standardowa czołówka ze zdjęciami dostarczonymi przez parę młodą. Na miejsce pierwszego błogosławieństwa przyjeżdżamy pół godziny przed jego rozpoczęciem. Funkcją Mix zapamiętujemy stopklatkę z adresem pana młodego. Wychodząc ze ściemnienia, kamerujemy jego dom, przyciskiem Start wprowadzamy stopklatkę z adresem, wyłączamy kamerę. Przechodzimy w inne miejsce i wychodząc spod stopklatki, kamerujemy dom z drugiej strony. Wchodzimy do środka. Kamerujemy błogosławieństwo. Ważna wiadomość dla profesjonalnych wideokamerzystów. Stawaj zawsze od okna i skameruj jakiś element religijny. Wyprowadzamy pana młodego z domu i prowadzimy do samochodu. Stajemy przed samochodem. Kamerujemy mijający nas samochód i gdy odjeżdża, wbijamy datę. Fade. Wgrywamy osiem sekund zera na później wmontowany napis. Wsiadamy do samochodu i dojeżdżamy do domu panny młodej przed jej wybrankiem. Data. Podjeżdża limuzyna pana młodego. Wprowadzamy pana młodego do domu panny młodej. Tu historia się powtarza.
Dojeżdżamy pod kościół przed parą młodą. W znany nam już sposób dokonujemy ukazania topografii. W tym czasie asystent ustawia w kościele lampy. Dwie z przodu na parę młodą, jedną na kontrę i jedną na gości. Profesjonalny wideokamerzysta powinien także pojawić się w zakrystii, aby okazać księdzu dyplom ukończenia kursu foto-wideo prowadzonego przez kurię. Para młoda podjeżdża pod kościół. Biegniemy do kościoła i wybielamy się. Idąc tyłem, prowadzimy parę młodą pod ołtarz. Całą mszę staramy się nakręcić tak, by klient jak najmniej odczuł nasze skróty. W czasie czytań i nagrań dokonujemy penetracji gości, zakończonej wcześniej zapamiętanymi stopklatkami. Ważne jest, żeby profesjonalny wideokamerzysta ustawiał zawsze się w taki sposób, żeby para młoda znajdowała się po lewej stronie, a ksiądz po prawej stronie kadru. Bo jak mawia mój szef, jest taka stara zasada z westernów, że dobry bohater zawsze wchodzi z lewej strony, a zły bohater zawsze z prawej strony. A Kościół traci autorytet i w ogóle straci. Jakby to wyglądało, gdyby klient zobaczył się po tej złej stronie kadru, a księdza po tej dobrej stronie? Po zakończeniu obrzędów, idąc przez cały kościół tyłem, wyprowadzamy parę młodą. Wybielamy się i kręcimy życzenia. Ustawiamy się tak, by było widać twarze gości. W tym czasie asystent składa oświetlenie i chowa je do samochodu. Para młoda wsiada do limuzyny i odjeżdża. Data. Fade. Zero na napis. Topografia wesela. Przyjazd młodych. Data. Parę młodą kamerujemy zawsze od przodu. Tu fotograf w czasie moich pierwszych samodzielnych prób profesjonalnego wideofilmowania sfotografował mnie, by udowodnić mi mój błąd. Po przywitaniu chlebem i solą oraz rzuceniu kieliszkami asystent przygotowuje oświetlenie, a goście weselni udają się na obiad. Teraz dokonujemy powolnej penetracji gości wraz z penetracją pożywienia, aż do momentu intymnego, to znaczy do chwili, gdy jedzenie kierowane jest ku ustom. Po zakończonym obiedzie, czasem przed deserem, para młoda rozpoczyna zabawę pierwszym tańcem.
Ważna wiadomość dla profesjonalnych wideokamerzystów. dziewięćdziesiąt procent par młodych nie umie tańczyć. Te braki profesjonalny wideokamerzysta powinien pokryć ruchem kamery. Nie powinien także filmować ich nóg. O godzinie dwudziestej czwartej kamerujemy oczepiny. Jak z reguły oznajmia D J, krojenie torta weselnego. Na koniec artystyczne odejście pary młodej w noc poślubną. Profesjonalne wideofilmowanie ostatnio rozszerzyło swoją działalność, filmując w jednym z krakowskich klubów seks imprezy. Imprezy te, niezależnie od płci aktorów, jak i ilości widzów, którzy indywidualnie i samodzielnie biorą w nim udział, polegają na... Dlatego też profesjonalni wideokamerzyści są tam wysyłani karnie. Ja zapewne nigdy nie trafię na taką imprezę, ponieważ jestem zbyt wysoko notowany wśród profesjonalnych wideokamerzystów. Pewnie to dlatego, że jestem studentem Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej imienia Leona Schillera w Łodzi.